Pierwszy raz pomyślałem o tym, że mogę być prawnikiem, jak obejrzałem dramat sądowy 12 gniewnych ludzi. Ten film pokazał mi, że sumienne wykonywanie obowiązków i wnikliwe podejście do tematu ma realne przełożenie nawet na czyjeś życie. Myślę, że w pracy napędza mnie adrenalina. Praca prawnika transakcyjnego to ciągłe zwroty akcji, poczucie satysfakcji z zakończonego procesu sukcesem.
Jakieś 2 lata temu stwierdziliśmy, że chcemy trochę rozszerzyć praktykę M&A-ową w naszej kancelarii i zaczęliśmy się rozglądać za kimś, kto mógłby tę praktykę samodzielnie pociągnąć. I ja sobie w Maćku bardzo cenię to, że jest człowiekiem rodzinnym i odpowiedzialnym.
Praca w BBS daje mi możliwość pracy bezpośrednio z klientem. Jest to dla mnie niezwykle istotne. Chciałem, żeby moja praca miała realne przełożenie na rzeczywistość.
Okazało się, że Maciek jest nie tylko doskonałym specjalistą, znakomitym prawnikiem w obszarze, którym się specjalizuje, ale także wspaniałym kolegą.
Moją pasją są sporty drużynowe, a w szczególności koszykówka, którą trenowałem jako młody chłopak. Zaufanie pomiędzy klientem a prawnikiem to rzecz kluczowa.